Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W Shopping Center możemy powiedzieć, że święta już w pełni. A dzisiaj Kościół wzywa nas, abyśmy rozpoczęli przygotowania do świąt. Witryny sklepowe, reklamy nie pozwolą nam zapomnieć o zakupach, o prezentach. Kolorowe rozświetlone choinki na ulicach, migające ozdoby świąteczne wzdłuż chodników, przy domach, na balkonach domów. To wszystko nie pozwoli zapomnieć nam o tym zewnętrznym wymiarze świąt. Bowiem świat chce całe piękno i głębie świąt Bożego Narodzenia sprowadzić jedynie do dekoracji, światełek, zakupów i prezentów. W takiej otoczce świata, który sakrum, czyli to, co święte, odziera zupełnie ze świętości, który to, co Boże, oddziela zupełnie od Boga, wkraczamy w kolejny już adwent w naszym życiu, który ma nas przygotować na świętowanie wspaniałego wydarzenia, narodzenie Boga na ziemi. Mamy sobie przypomnieć, że Bóg przyszedł na ziemię i stał się jednym z nas, aby pokazać nam drogę, jak mamy przygotować się na spotkanie z Nim na końcu naszego życia, czy też przy Jego powtórnym przyjściu. Dlatego w dzisiejszą, pierwszą niedzielę Adwentu Pan Jezus mówi do nas: czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. I wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. A wielu z nas potrafi ciągle powtarzać: jeszcze mam czas na modlitwę, na mszę świętą niedzielną, na czynienie dobra, na pomoc bliźniemu. Jutro się wyspowiadam, jutro się poprawię, jutro wynagrodzę krzywdy, jutro przeproszę kogoś, komu może wyrządziłem krzywdę. W następnym miesiącu będę się codziennie modlił, w następnym roku będę co niedziela chodził do kościoła. A dzisiaj Jezus zachęca nas do porzucenia takiego beztroskiego i bezmyślnego życia, oby nie było za późno, abyśmy nie musieli się kiedyś wstydzić przed Bogiem, że zmarnowaliśmy czas i przespaliśmy wszystkie okazje porzucenia tego, co nas od Boga odłącza, a zaangażowali się do czynienia dobra, jak mówi dzisiaj do nas święty Paweł Apostoł, abyśmy odrzucili uczynki ciemności, hulanki, pijatyki, rozpustę, wyuzdania, kłótnie, zazdrości, a żyli przyzwoicie. Drodzy, Adwent to czas poukładania na nowo naszego życia, czas radosnego oczekiwania na święta Bożego Narodzenia i powtórnego przyjścia Chrystusa na końcu czasów.
Bądźmy wdzięczni Chrystusowi, że przypomina nam o potrzebie nawrócenia i czuwania, bo On nas kocha, pragnie zastać nas czuwającymi i gotowymi na spotkanie z Nim. Nie chce nas karać, ale chce nam dać szczęście wieczne. Życzę Wam owocnego przeżywania tegorocznego okresu Adwentu. Szczęść Boże!